Dobra, konik ma już dziesiąty level. Jest też wytrenowany, coś mu tam jeszcze dodałam i tak dalej. Bonusów nie chcę. Yy, nie mam pewności, czy on wygra. Yy, na zwykłych zawodach jeździł sobie tak sobie. Yy, dobra, najwyżej coś tam skubnie. Um, nie wiem, czy potem mam jeszcze bun takie, jak się nazywa? To, co pojawiało mi się, nie wiem, jak to nawet nazwać, te srebrne, złote i tak dalej. Jeżeli mam srebrne na tyle, to pokryjemy go z Galą, czyli z jego matką.
We're underway here at Philip Court.
Wow. Dobra.
Heart of Curse charges out of the machine.
Mogę pojechać jeszcze raz.
Journey Truffle breaking in. Heart of Curse running for fun. Absolute Sights in second position, just in front of Journey Truffle. Peak Past in fifth position.
No nie ma szans na wygraną, tak.
Next, it's Insistent Butler. Travelling underneath horses is Speed.
Źle wystartowaliśmy.
Pounding down the course, it's Absolute Sights.
Co za dźwig?
Heart of Curse in second spot, just has a margin over Lazy Despair.
Okay. Ja sobie mapę zwiedzam po prostu.
On their back is Journey Truffle.
Tu jest budynki.
A length behind, it's Peak Past, head and head with Insistent Butler. Flames Fight in eleventh. Three lengths away, it's Speed. nine hundred metres to the finish, and it's Absolute Sight. Journey Truffle making ground, putting in a strong bid with Lazy Despair.
No, to jakiś lag był. Hmm.
Heart of Curse travelling on the fence, followed by Peak Pasta, Speed in last spot. At the six hundred metre mark, it's Absolute Sight. And here comes Heart of Curse. Two lengths behind, it's Peak Pasta, just ahead of Journey Truffle. Flames Fight in eleventh position. Three lengths away, it's Speed. Absolute Sight still piloting the field. Heart of Curse in second spot. Speed moving right on the outside. Absolute Sight holding the lead. Peak Pasta in second place. Speed eager to get in a better position. As they straighten for home, it's Absolute Sight. Peak Pasta in second, and then it's Heart of Curse.
Ostatnie miejsce. Co się dziwić? Jakiś genialny koń to to nie jest. Ale mogę spróbować jeszcze raz. Najwyżej wystartuję tak, jak się powinno. O, plus sto. Bardzo dobrze, bo mi się przydaje.
On here at Villain Court. Journey Truffle runs the gate early. Absolute Sight also up the front.
Nie będę was tym męczyć, po prostu wrócę jak dobiegnę przynajmniej do mety.
The race continues with Journal. What's the front? Pete Past It on the outside. Two lengths away, it's Insistent Buckler. Flames Fight in eleven. Three lengths behind, it's Speed. three hundred out, and it's Absolute Sight. Out deeper on the track is Pete Past It. Flames Fight on the rails, followed by Speed. Absolute Sight once again in the front spot. Pete Past It to the outside.
Jacyś lepsi nie byliśmy, no ale koń nie jest do końca wytrenowany. Mm, zaraz, że nie ma pośpieszacza, to po prostu wystawię um, konia tak bezpośrednio na jakieś tam treningi. Ile brakuje mi do dziewiątego? Mm, do dziesiątego raczej. Niewiele. A tutaj jeszcze robię... Mam zadanie, żeby to ulepszyć. Um, tu nic. Czekam na boks. A może mi się da radę to ulepszyć, choć ile to będzie? Jezus Maria. Nie stać mnie. Um, no. To poczekamy sobie na koniec. A na pastwisku co konie robią? Pożera trawę. Pożera trawę. No, dość realistyczna jest ta gra. Uwielbiam jej rybie oko, jeżeli można powiększyć. Bo ona ma chyba rybie. Tylko nie wiem, co jej się dzieje z brzuchem, kiedy ona się yy, schyla. Jej brzuch to istna tragedia. Z Lilą jest to samo. <laughs>